Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa. Stawcie w środku kocioł wódki, a gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Suki, sowy, orlice, owy przeklęte żarłoki. Puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Nie. Przypatrzcie się tylko z bliska. Przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci. Wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem złego ducha mocy, okropne cierpię męcza, męczarnie. Kiedy noc ziemię ogarnie, tam idę, szukając nocy, a uciekając od słońca. Tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mię żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz męką końca.
Szarpie go żarłoczne ptactwo,
a któż będzie obrońca?
Nie masz, nie masz męką końca.
Nie znałeś litości, panie, hej sowy, puchacze, kruki. I my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki.
A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki! Niechaj nagie świecą kości!
Nie, nie, nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni, trzy dni nie miałem nic w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu. Dopędziła mnie obława, przed panem toczy się sprawa. O co?
Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie ma dla mnie, nie ma dziady. Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenie Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenie Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Gdy nic zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła: paś, paś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka bluzeczką goni i już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka.
Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bieży baranek. Nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam: paś, paś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką gonię. I już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia, pasąc baranki, skacze i śpiewa wesoła. Śpiew.
La, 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 la. Jedzie chłop po polu, jedzie na kombajnie. Kwiecik na głowę, wrzucone ma fajnie.
Oleś za gołąbką parę chciał raz pocałować w usta, lecz prośbę i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta.
Dziewczyny grabiami do niego kiwają, gdyby nie
Śpiew. La, la, la.
Jedzie chłop po polu, jedzie na traktorze, bronkę z sobą wiezie, pole sobie orze.
Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Leci Józia i z Antosia śmieje się pieszczliwa Zosia. Śpiew.
Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię u mi, moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia.
Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze Mara?
Co to jest?
Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę? Czy prosisz o chwałę nieba? Czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba?
Widmo milczy.
Przebóg, co to za szkarada? Nie odchodzi, nie gada.
Nie odchodzi, nie gada.
Duszo przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz stąd, na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada.
I milczy, i nie przepada.
Darmo proszę, darmo gromię. On się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza.
Nie.
Nie pomagajcie? Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w tym widzisz wesołego?
Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w tym widzisz wesołego?
Daj mnie stułę i gromnicę. Zapalę, jeszcze uświęcę. Próżno palę, próżno świecę, nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż uśmiechasz się? Czego? Co w tym widzisz powabnego?
Się czego? Co ty widzisz powabnego?
Widmo stoi tak.
Przebóg widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Gdzie my za nią, on wszędzie. Co to będzie?
Małżeństwo.
Co to będzie?